Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie kozdy w to mi godo, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto żyje według woli mojego Ojca, co jest w niebie. Każdego, kto słucha mojego słowa i wypełnia go, można przyrównać ze człowiekiem łozwodnym, co swój dom postawił na skale. Polął dyszcz, przybrały potoki, duchneny wiatry i durkneny w dom. On się nie zwalił, bo na skale był postawiony. Kostego zaś, kto słucha tych słów moich, a ich nie wypełnia, można przyrównać do człowieka niełozwodnego, który swój dom postawił na piasku. Polął dyszcz, przybrały potoki, duchneny wiatry i durkneny w dom. I się ozwalił, a jego upadek był wielki.
Budować na piasku czy budować na skale? Niby wybór jest oczywisty. Ale na czym polega prawdziwa mądrość człowieka? Nie jest tylko znajomością prawa czy luźną relacją do Jezusa, lecz wiernym wprowadzaniem słowa w czyn. To harmonia pomiędzy słuchaniem, mówieniem i czynieniem. Nie wystarczą piękne słówka i nie wystarczy samo słuchanie, a nawet mówienie, że znam Jezusa. Jeżeli żyję tak, że gubię cel swojego życia i swoje życie buduję na doraźnych układach, zabezpieczeniach, to buduję na piasku. Ale jeżeli chcę budować na skale, to w swoim życiu chcę tego, czego chce Bóg. I w swoim życiu nie chcę tego, czego Bóg nie chce. Dzięki takiej postawie moje życie staje się piękną harmonią, w której uszy są uszami Boga, usta są ustami Boga i serce zjednoczone jest z Bogiem i otwarte na drugiego człowieka. W Adwencie wpatrujemy się też w Maryję, dlatego dzisiaj chcemy ją prosić. Święta Maryjo, Matko Boga, zachowaj we mnie serce dziecka, czyste i przejrzyste jak źródło. Uproś mi serce proste, które nie rozpamiętuje smutków. Serce wielkoduszne w dawaniu siebie, serce współczujące, serce wierne i szlachetne, które nie zapomina o żadnym dobru. Uczyń we mnie serce ciche i pokorne, miłujące bezinteresownie, radosne, że może zanurzyć się w inne serce, w którym jest Twój Syn.
Serce wielkie i nie dające się opanować, którego nie zamyka żadna niewdzięczność, którego nie nuży żadna obojętność. Serce troszczące się o chwałę Jezusa Chrystusa, zranione Jego miłością tak bardzo, że ta rana uleczona zostanie dopiero w niebie.